Maryjo, z moją rolą już się pogodziłem. Bogu Ojcu siebie zawierzyłem i Tobie powierzam życie moje całe. Na chwałę niebios, na Jezusa chwałę.
Mężu mój, opiekunie Boży, rozmyślałam o Tobie bez końca. Pragnę Ci powiedzieć, że Cię rozumiem. Józefie kochany, jesteś cieniem Ojca.
Wielu ludzi kłania się Kacprowi, lecz dziś to Kacper się kłania innemu królowi, najprawdziwszemu, najjaśniejszemu Panu Jezusowi.
Służą mi rzesze poddanych, pielęgnują ogrody, rozciągają przede mną dywany, ale dzisiaj to Baltazar chce być sługą. Nie każ, panie, czekać królowi zbyt długo.
Choćbym sto wielbłądów zebrał w karawanie i ruszył ku Tobie, najjaśniejszy Panie, i złożył przed Tobą wszystkie moje skarby, to byłbym żebrakiem, niegodnym pogardy. Dziś na me honory niewłaściwa pora, bo Tyś, dzieciąteczko, większy od Melchiora.
I przekazujmy pokoleniom, niechaj się dowie o tym cała nasza ziemia.
Przybyliśmy do Betlejem, aby znaleźć nadzieję. Chwała Królowi Królów, chwała, chwała Królowi Królów, chwała Królowi Królów. Światłość wysokiego nieba, ciemność ziemię zagarnęła, światło to dzieciątko.
Myśmy tu z całej Polski, Z Opola i z Katowic, i z Zakupy, i z Warszawy.
Jeden aż z Gdańska wędrował.
U nas teraz także bieda, zimno w domu i mróz w kościele, nic serio kupić się nie da, a w kieszeni grosza nie za wiele, dorośli nie weseli.
Dawnośmy już śmiechu nie słyszeli i dlatego Twoją biedę rozumiemy i dlatego do Ciebie idziemy i pokłon Bogu złożymy.
Lulaj się Jezu, lulaj się, lulaj, a ty go Matulu w płaczu utulaj.
Uciekaj mi stąd! Klientów nam
Będzie miał złotą koronę.
A czy będzie chodził w purpurowym płaszczu?
Tak, będzie chodził w purpurowym płaszczu.
I będzie miał też srebrny miecz?
Tak, będzie miał srebrny miecz.
Wnuczek był zadowolony z odpowiedzi dziadka. Siedział znów sobie na kamieniu i grał na bujance. Z dnia na dzień grał coraz piękniej. Ćwiczył każdego ranka i wieczora po to, aby godnie powitać tego, który miał przyjść. Nikt w całej okolicy nie grał tak pięknie jak on.
Spowitą ciemnością.
Narodziłem się w postaci ludzkiej, mówił Bóg, abyś nikt nie wstydził się psał.
Narodziłem się jako człowiek, abyś ty mógł stać się Synem Bożym.
Narodziłem się w prostocie, abyś ty mógł wewnętrznie zdruzgotany.
Narodziłem się w twoim ludzkim życiu, mówi Bóg, abyś, aby wszystkich ludzi zaprowadzić do domu Ojca.
Narodzenia moc. Nic nie słychać, kiedy milkną głosy. Wszyscy czekamy tej niezwykłej nocy.
W Ewangeliach świętego Mateusza i świętego Łukasza opisane są dzieje Narodzenia Pańskiego. Od setek lat ludzie nie tylko słuchali tych słów, ale i wyobrażali sobie, jak to naprawdę było. Jeszcze raz powróćmy zatem do słów Ewangelii świętego Łukasza.
Józefie kochany, musimy się zatrzymać. Zrozum, nie chodzi o mnie. Ja mogę jeszcze iść, ale dziecko.
O tak, Maria, masz zupełną rację, ale gdzie się zatrzymać? Poczekaj, zakołaczę jeszcze tutaj. Może dobrzy ludzie ulitują się nad
Braci, w trudnych chwilach w gromadzie raźniej. Niech sobie pośpią, ja będę czuwał. Się Jezus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc jasności, promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria.